Dzień dobry, dzień dobry. Kasia Ernest i Moda po Szczecińsku zagościła dzisiaj w Sport Outlet of Norway. I nieprzypadkowo, dlatego że wiemy już, że dzisiejsza śniadaniówka jest właśnie z tego miejsca. Umówiłam się dzisiaj z właścicielką tego ogromnego sklepu, z Martą, i będziemy dzisiaj oglądać, co tutaj ciekawego mogę znaleźć, żeby wystylizować się po prostu na modę uliczną. Szczerze Ci powiem, że ja nie chodzę w sportowych ubraniach, nie uprawiam takich sportów, nie noszę takich rzeczy, bo nie jeżdżę na nartach. Jeżdżę nad morze. I tak sobie pomyślałam, że zazwyczaj tam marznę, bo jednak temperatura nad morzem jest bardziej odczuwalna niż w górach albo niż na przykład w Szczecinie w mieście.
Niż w górach. Doskonale trafiłaś, bo tak mamy takie piękne ciuchy. Sama nie jeżdżę na nartach i się lansuję w swoich ciuchach. <laughs> Stoję na stoku na dole albo nad morzem w Międzyzdrojach właśnie w czymś, co Ci pokażę. Tylko jasne czy ciemne?
Super. Słuchaj, więc o właśnie, jasne, jasne, że jasne.
Jasne.
Kolor biały jest kolorem sezonu 2026.
Dla Ciebie bym znalazła nasze topowe, piękne spodnie, rozszerzane.
Super. A tutaj, słuchaj, to jest...
To są narciarskie, ale też są takie bardzo trendy, pięknie leżą, podkreślają.
Mhm. A powiedz mi, co to jest za...
To jest z tej samej, tak, to jest bielizna narciarska, która wygląda jak dres.
To jest podspód, czy to jest po prostu...
Wszystko jest spójne, ta sama marka, piękne wykończenia, cieplutkie, na pewno na nadmorskie wiatry się nadaje, ale też w góry.
Mhm.
To także ściągasz górę, zostajesz w tym, w pięknych narciarskich butach i siedzisz przy kominku.
I do tego jeszcze widzę, jest też fajne, jest fajna ta kurtka granatowa.
Mamy granatowe, tak. Tak możemy zostawić.
I to też wszystko pasuje.
Możemy
No piękne, świetne.
lub z tym.
Także można to naprawdę zamiennie i tą kurtkę do tego, i to można z tym. Idziemy do bielizny. To co możesz mi zaproponować?
Myślę, że ta będzie najlepsza.
Pokazać, co jest tutaj w tym składzie.
To jest bielizna z wełną merino, tak bardzo popularna w Norwegii. Wszystko jest tak naprawdę prawie z tą wełną.
Mhm.
Wygląda jak dres, nie pocisz się, nie oddycha, pięknie wygląda.
No wygląda, powiem Ci, jak bluzka, więc chyba można to, ja bym to normalnie nosiła jako bluzkę.
Do ciała cudowne. Jak dres wygląda, pięknie leży przy ciele.
Aż szkoda chować jako bieliznę. Poczekaj, bo ja tutaj coś zobaczyłam pięknego. Jezu, jaki kolor śliczny. Jaki cudny kolorek różowy. Mogę zobaczyć jeszcze?
Piękne, tak, pewnie.
No śliczny kolor. Czapkę, rękawiczki.
To bierzemy takie, co dobrze wyglądają.
Też jest wełna.
Też w środku mam polar ocieplający, ale do tego zestawu widziałabym tą czapkę.
Też jest wełna. Mięciutkie. Że. Dobra, dobra, to bierzemy.
Tą czapeczkę.
To co, to mogę pójść do przymierzalni i sobie spróbować to złożyć?
Zapraszamy. Idziemy.
Zobaczymy, jak będę wyglądać.
Jestem gotowa.
Wow, ale pięknie.
Powiem Ci, czuję się świetnie.
I szpilki. Cudnie. A pokaż bokiem, pokaż.
Ekstra, naprawdę. I super w ogóle spodnie leżą. I można dopasować talię.
Pięknie. A tu z boku jeszcze masz zamki, które możesz rozpiąć. Jakbyś jednak się nauczyła na nartach jeździć.
O,
Mieszczą się buciki narciarskie. Wow.
jeszcze fajniej. Założyłam czapkę beżową proponowaną przez Martę, ale w kolorze granatowym również świetnie wygląda. Bluzeczka w zasadzie zdaje egzamin jako bluzka, bo i ma wzór bardzo ładny, a jest cieplutka. Gogle dla lansu, gogle dla lansu, ale fajne.
O, wow.
Ja myślę, że bym sobie tak, wiesz co, założyła.
Mhm.
O, właśnie tak.
O, o.
Właśnie tak.
Cudnie. <laughs> Spodnie narciarskie krótkie.
Ha, super.
Ze skarpetami.
Też mi wpadły w oko.
Niesamowite. Piękne są. I tam się jeździ na nartach w takich spodniach. Także jeżeli w Polsce ktoś pojedzie, absolutny hit, jeszcze nie widziałam.
A tak w całości prezentuje się cała stylizacja z tymi spodniami narciarskimi do kolan, które świetnie eksponują kozaki. Bardzo wygodna, ciepła stylizacja, pod spodem leginsy z bielizny termicznej. I jak widać, te leginsy idealnie kolorystycznie pasują do tych spodni narciarskich za kolanko.
Pięknie.
No super, wyglądają.
Sama się zakochałam w nich. A zobacz, coś by tu
Ale pokaż, bo widzę, że już mi tutaj przygotowałaś czapkę.
do tej bielizny zawsze wszystkie czapki. No, świetnie.
Świetnie, świetnie to wygląda i do tego rękawiczki.
I
A to jest też ta sama firma, widzę.
ta sama. Mhm.
Super, to samo logo. No to zdradzę, jak pod spodem w całości wygląda ta bielizna. Prezentuje się jak idealny komplet, jest cieplutka i wygodna. Ja bym nawet ją nosiła na co dzień, narzucając na wierzch na przykład kamizelkę.
Przymierz to do tego, to fantastycznie wygląda. Tak, w Norwegii właśnie chodzimy, jak jest gorąco, wychodzisz na zewnątrz, kamizelka rewelacja.
Dobra, dobra,
Fantastycznie wyglądasz, a kamizelka dodaje wszystkiego.
dobra.
I wystarczy na norweskie mrozy, to i na nasze szczecińskie. Super.
Jestem gotowa w kolejnej stylizacji.
Super.
Nie dziwią cię moje buty, że mam inne?
Nie spodziewałam się.
Zobacz.
<laughs> A skąd je wziąć?
Miałam w samochodzie.
Jak każda kobieta.
<laughs> Jak każda kobieta. I właśnie mam taki styl uliczny. I widzisz, męska bluza, męska koszula i właśnie wygląda super, nie?
I jednak większe trochę. I tak. I ta czapa. Mhm.
Taki typowo uliczny styl.
Super.
Z kamizelką. Zobaczymy, jak to wygląda.
No i też pasuje.
Super.
Ja do tej stylizacji ubrałam wysokie kozaki na szpilce, po to, żeby dodać troszeczkę elegancji, ale równie dobrze sprawdzą się na przykład dżinsy baggy i sportowe buty. Jak widać, odzież męska sprawdza się również w damskich stylizacjach.
Jestem zachwycona Twoim pomysłem.
Super. I co?
Ekstra.
Zgapisz ode mnie?
Zgapię, <laughs> na pewno.
No właśnie. Także zapraszamy wszystkie panie, które są ciekawe sportowego stylu norweskiego i żeby wprowadzić go na szczecińskie ulice.
Super.
Proszę bardzo, jak widać można i można być ciągle stylowo.
Zapraszamy.